Przez znak Świętego Krzyża od nieprzyjaciół naszych wybaw nas, Panie Boże nasz, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, w ten błogosławiony czwartkowy poranek będziemy kontemplować tajemnicę światła Świętego Różańca, wznosząc nasze modlitwy w szczególny sposób za wszystkich młodych misjonarzy i wolontariuszy, którzy poświęcają swoje życie służbie Królestwu Bożemu. Niech ten różaniec będzie błogosławieństwem dla tych dzielnych młodych ludzi, którzy niosą światło Chrystusa do najbardziej potrzebujących zakątków świata. Jeśli ta poranną modlitwa dotyka Twojego serca, pokaż swoją miłość przez polubienie tego różańca. Podziel się w komentarzach imieniem młodego misjonarza, za którego chcesz się modlić, abyśmy razem utworzyli łańcuch modlitwy obejmujący cały świat. Panie mój Jezu Chryste, Boże i Człowieku prawdziwy, Stwórco i Odkupicielu mój, za to, że jesteś tym, kim jesteś i z miłości do Ciebie nad wszystko, żałuję z całego serca, że Cię obraziłem. Chcę się wyspowiadać i mocno postanawiam poprawić się, czynić pokutę i unikać okazji do grzechu. Amen. Przywołanie Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca wiernych swoich i zapal w nich ogień swojej miłości. Ześlij Ducha swojego Stworzyciela i odnów oblicze ziemi. Boże, któryś serca wiernych oświecił światłem Ducha Świętego, daj nam w tym duchu prawdziwie rozumieć i zawsze się cieszyć Jego pociechą. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dziś chcemy jednoczyć nasze głosy w modlitwie za tych niezwykłych młodych ludzi, którzy odpowiedzieli na misyjne wezwanie Chrystusa. Pomyślmy o tych, którzy opuścili wygodę swoich domów, aby służyć w odległych krainach, o wolontariuszach spędzających wakacje na budowaniu szkół czy opiece nad chorymi, o cyfrowych ewangelizatorach używających mediów społecznościowych do głoszenia Ewangelii. Niech Maryja, pierwsza misjonarka, która niosła Jezusa w swoim łonie do Elżbiety, wstawia się za wszystkimi nimi. Pierwszy misterium światła: chrzest Jezusa w Jordanie. W pierwszym misterium światła kontemplujemy chrzest Jezusa w rzece Jordan. Gdy Jan chrzci Chrystusa, niebiosa się otwierają i Ojciec głosi: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Ta tajemnica przypomina nam, że każdy młody misjonarz jak Jezus został poświęcony od swojego chrztu, aby być światłem świata. W wodach Jordanu widzimy doskonały wzór całkowitego oddania się służbie Bożej. Młodzi ludzie, którzy wszystko pozostawiają, aby iść za Chrystusem na ziemię misyjne, otrzymują to samo namaszczenie Ducha Świętego. Niech ta tajemnica umocni wszystkich chrześcijańskich wolontariuszy, aby jak Jezus byli posłusznymi narzędziami w rękach Ojca Niebieskiego. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Drugi misterium światła. Wesele w Kanie Galilejskiej. W drugim misterium światła medytujemy wesele w Kanie, gdzie Jezus czyni swój pierwszy cud za wstawiennictwem Maryi. Dziewica dostrzega potrzebę małżonków i mówi do swego syna: nie mają wina. Ta tajemnica uczy nas, jak młodzi misjonarze, podobnie jak Maryja, powinni mieć oczy otwarte na odkrywanie potrzeb otaczających ich ludzi. W 1700 każdej wspólnocie, gdzie służą, ci chrześcijańscy wolontariusze spotykają rodziny, które nie mają wina, które nie mają nadziei, radości, godności. Niech ta tajemnica inspiruje wszystkich młodych ewangelizatorów, aby byli jak Maryja, rzecznikami, którzy przedstawiają przed Chrystusem ludzkie potrzeby, a potem mówią z ufnością: zróbcie wszystko, co wam powie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Trzeci misterium światła, głoszenie Królestwa Bożego. W trzecim misterium światła kontemplujemy Jezusa głoszącego Królestwo Boże. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To przesłanie mocno rozbrzmiewa w 1900 sercach każdego młodego misjonarza, który zdecydował się poświęcić życie głoszeniu tej dobrej nowiny. W szpitalach, na uniwersytetach, w obozach dla uchodźców, w największych miastach świata są młodzi ludzie, którzy odważnie głoszą, że Królestwo już tu jest. Ich świadectwo życia, ich hojne służenie, ich słowa pełne nadziei to współczesne echo nauczania Chrystusa. Niech ta tajemnica umocni wszystkich młodych ewangelizatorów, aby nigdy się nie zmęczyli głoszeniem, że Bóg jest miłością. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Czwarty misterium światła. Przemienienie Pańskie na górze. Tabor. W czwartym misterium światła kontemplujemy przemienienie Pańskie na górze Tabor. Jezus przemienia się przed Piotrem, Jakubem i Janem, a jego oblicze jaśnieje jak słońce. Ta tajemnica mówi nam o przemianie, którą przeżywa każdy młody człowiek, który oddaje się służbie misyjnej. Gdy chrześcijański wolontariusz poświęca swoje życie najbardziej potrzebującym, coś świetlistego zaczyna błyszczeć na jego twarzy. Radość służby, pokój tego, kto żyje według Ewangelii, nadzieja tego, kto ufa w Boga, stają się widoczne. Młodzi misjonarze przemieniają się i z kolei przemieniają rzeczywistość, w której służą. Jak Chrystus na Taborze, promieniują światłem, które nie jest z tego świata, ale które oświeca ten świat. Niech ta tajemnica pomaga wszystkim wolontariuszom być światłem, które się nie kryje. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Piąty misterium światła. Ustanowienie Eucharystii podczas ostatniej wieczerzy. W piątym misterium światła medytujemy ustanowienie Eucharystii podczas ostatniej wieczerzy. Jezus bierze chleb i mówi: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Ta tajemnica odkrywa sekret wszelkiej autentycznej służby misyjnej. Dawanie siebie jako pożywienia dla innych. Młodzi wolontariusze, którzy poświęcają swoje najlepsze lata służbie bliźnim, żyją tym samym misterium eucharystycznym. Oddają się jak chleb łamany, aby nakarmić fizyczny i duchowy głód swoich braci. W każdym geście służby, w każdej godzinie pracy wolontariuszowskiej, w każdym uśmiechu podarowanym choremu dziecku, ci młodzi misjonarze mówią jak Chrystus: to jest moje życie, które oddaję za was. Niech ta tajemnica podtrzymuje wszystkich chrześcijańskich wolontariuszy, aby nigdy nie zapomnieli, że Eucharystia jest źródłem i szczytem ich misyjnego oddania. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w 1900 godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Modlitwa końcowa. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami nie gardź w potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przygód wiecznie nas wybawiaj, o Panno chwalebna i błogosławiona. Litania Loretańska. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo Apostołów, módl się za nami. Królowo Wszystkich Świętych, módl się za nami. Królowo Pokoju, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Modlitwa za młodych misjonarzy. Prosimy Cię, Panie, abyś przez chwalebne wstawiennictwo świętej Maryi Dziewicy obficie błogosławił wszystkich młodych misjonarzy i wolontariuszy całego świata. Udziel im mocy w 1900 trudnościach, radości w służbie i łaski wytrwania w ich pięknym powołaniu niesienia Twojej miłości najbardziej potrzebującym. Niech ich świadectwo rozpala w innych młodych pragnienie pójścia w ich ślady, a ich hojna ofiara niech będzie nasieniem nowych powołań misyjnych. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Zakończenie, drodzy bracia i siostry tej rodziny modlitewnej, właśnie wznieśliśmy nasze błagania za tych niezwykłych młodych ludzi, którzy uczynili ze swojego życia misję. Jeśli ten różaniec dotknął Twojego serca, zachęcam Cię do zapisania się do naszego kanału, aby nie przegapić żadnej z naszych codziennych modlitw, i aktywuj dzwoneczek powiadomień, abyśmy razem tworzyli nieprzerwaną sieć modlitwy obejmującą świat. Nie zapomnij podzielić się w komentarzach, jeśli znasz jakiegoś młodego misjonarza lub wolontariusza, za którego możemy się modlić. Opowiedz nam o jego imieniu, jego misji, kraju służby. Niech te komentarze staną się murem wstawiennictwa, gdzie każde imię będzie światłem zapalonym przed ołtarzem Pańskim. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego zstąpi na wszystkich młodych misjonarzy, na ich rodziny, które ich wspierają, i na każdego z nas, który modlił się za nich z wiarą. Niech Maryja, pierwsza misjonarka, zawsze im towarzyszy na ich pięknej drodze służby. Przez znak Świętego Krzyża od nieprzyjaciół naszych wybaw nas, Panie Boże nasz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.